Laudetur Jezus Chrystus. Wracamy dzisiaj do lektury książki arcybiskupa Marcela Lefebvre'a Oskarżam Sobór i będzie to kolejna piąta interwencja soborowa, tym razem dotycząca ekumenizmu. Zanim jednak przejdziemy do zapoznania się z fragmentami, chciałabym zaprosić Państwa na jutro. Będzie z serii Dialogi kolejny odcinek i będzie pierwszych 10 komentarzy, czy takich właściwie świadectw osób komentujących dotyczących reformy liturgicznej w Polsce. A teraz przejdziemy do lektury książki. Zaznaczam oczywiście, że jak zawsze odnośnik można znaleźć w opisie filmu. Jest to piąta, tak jak powiedziałam, jest to piąta interwencja odnośnie do schematu dekretu o ekumenizmie i dodatku deklaracji o wolności religijnej. Tę drugą część zrobimy dopiero w następnej churchologii poświęconej tej książce. W komentarzu wprowadzającym księdza arcybiskupa czytamy, co następuje. Jeśli chodzi o schematy dotyczące niejasnych i delikatnych kwestii, które mogły zostać wykorzystane przez liberałów i sfery progresywne, konieczne jest zaprezentowanie pierwszego projektu, który jasno pokazuje intencje jego autorów. Powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na celowe osłabienie rozróżnień między kościołami chrześcijańskimi, wyolbrzymianie darów duchowych posiadanych przez niekatolickie wspólnoty i skandaliczną deklarację o obustronnej winie w okresie podziałów i schizm. Mamy więc do czynienia z pierwszym takim naprawdę bezczelnym zmienianiem tego, co Kościół nauczał do tej pory. Oczywiście były jakieś tam, prawda, takie typowo progresywne rzeczy we wcześniejszych interwencjach, co mogliśmy widzieć, czy też co już Państwo pewnie przeczytali w tej książce. Natomiast teraz no, to jest już całkowite zaprzeczenie temu, co było wcześniej i to warto podkreślać, że to jest całkowita zmiana. W pierwszym fragmencie samej interwencji, czyli tego przemówienia, które ksiądz arcybiskup wygłosił w auli soborowej, czytamy. Czcigodni bracia, z pewnością wszyscy obecni tu ojcowie zgadzają się z intencją schematu i wszystkich jego deklaracji odnoszących się do wewnętrznych usposobień pożądanych u naszych braci odłączonych. Z naszej strony musimy dołożyć wszelkich godziwych wysiłków, by nakłonić ich do powrotu do jedności Kościoła. Niemniej jednak z wielu przyczyn schemat ten nie wydaje się sprzyjać prawdziwej jedności, nie może więc nas satysfakcjonować. Po pierwsze, prawdy są rozmywane. Jak słusznie czytamy na stronie 17 wiersze od 20 do 24. Nic nie jest bardziej obce ekumenizmowi niż fałszywy irenizm, który narusza czystość nauki katolickiej lub przysłania jej prawdziwe i istotne znaczenie.
W rzeczywistości jednak najbardziej fundamentalne prawdy z tej kwestii zostały rozmyte. Na przykład strona 7, wiersz 25. Prawda podstawowa, mająca sprzyjać jedności, głosząca, że wyłącznym i niezbędnym źródłem jedności jest biskup Rzymu, następca świętego Piotra i wikariusz Chrystusa, jest przedstawiona w sposób pośredni i niekompletny. Gdzie jest wikariusz Chrystusa, tam jest Kościół Apostołów. Bóg jest jeden, Chrystus jest jeden, wikariusz Chrystusa jest jeden, Kościół jest jeden. Tu na ziemi wikariuszem Chrystusa jest nie kto inny jak biskup Rzymu. Rzecz, której ludzie zdają się kompletnie nie rozumieć i być może nie rozumiało jej też, to takie progresistowskie skrzydło ojców na Soborze Watykańskim II. To jest to, że jedności nie da się budować na zamazywaniu prawdy. Ja muszę przyznać, że kiedy sama studiowałam teologię, nie tylko nawet na wykładach z teologii ekumenicznej o irenizmie się dość sporo mówiło, tak, jako o bardzo poważnym niebezpieczeństwie. Co więcej, miałam okazję wysłuchać całej masy anegdot księży profesorów, którzy byli delegowani, nie tylko ekumenistów, którzy byli delegowani do rozmaitych takich komisji prowadzących dialog z niekatolikami, wszelkich rodzajów niekatolikami. I wielu z nich tak naprawdę, co ciekawe, zostało potem wycofanych z komisji właśnie dlatego, że nie chcieli się godzić na rozmaite takie właśnie irenistyczne rozmazywania sytuacji. Jeżeli między nami, a nie wiem, kimś nawet ze znajomych, już nie mówię o osobach bliskich, jest jakaś zasadnicza różnica, jakiś konflikt, najgorszą rzeczą, jaką można zrobić, to jest udawanie, że tego nie ma i przemilczanie. W ten sposób buduje się iluzję jedności, a nie samą jedność. Jedność jest możliwa tylko wtedy, kiedy obie strony zdecydują się stanąć w pełnej prawdzie. Tylko na tym można budować jedność. W podsumowaniu czytamy tak. W schematach soborowych pozostały więc pewne niejasne sformułowania, z których wyprowadzono później najrozmaitsze, gorszące wiernych eksperymenty. Tam była wzmianka też o takiej współodpowiedzialności, tak, Kościoła katolickiego, rzekomo za rozmaite schizmy i rozłamy. No więc to pierwszy krok właściwie wykonał Paweł VI, który zniósł ekskomunikę w stosunku do kościołów wschodnich. Oczywiście potem mieliśmy pontyfikat Jana Pawła II, Asyż. No kompletne szaleństwo mamy oczywiście już dzisiaj, kiedy pierwszy sekretarz to już właściwie chyba przeprasza za to, że jest katolikiem. Franciszek przecież nawet świętował wspólnie z protestantami rocznicę reformacji, więc no po prostu coś, czego nawet chyba za czasów Jana Pawła II nikt by się nie spodziewał. Zachęcam, żeby sięgnąć do tej książki, szczególnie do tego rozdziału, bo tu się właściwie zaczyna ta taka ekumeniczna katastrofa i rozmazywanie tego, czym jest Kościół, czym jest wiara katolicka. Dziękuję za obejrzenie tej churchologii. Zachęcam do subskrypcji. Pozdrawiam serdecznie. Z Panem Bogiem.